Wołyń bez mitów powraca. Druga część kultowej książki odsłaniającej kulisy ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, dostępna na capitalbook.pl. Serdecznie polecam, Paweł Zdziarski.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Michak. Witam, panie Stanisławie. Kiedyś już chyba omawiał pan różnicę między lewakiem a prawakiem. Czy mógłby pan raz jeszcze to zrobić? I czy ateista może być prawakiem? No, to może być ateista prawakiem. Nie, bycie osobą wierzącą nie należy w moim przekonaniu do istoty prawicowości, chociaż oczywiście no, jest kompatybilne. Ale wyobrażam sobie, że ateista może być prawakiem. Znaczy pan profesor Wolniewicz świętej pamięci ateistą nie był, ale był niewierzący. On się definiował jako rzymski katolik niewierzący. No i więc ateistą nie był, nie był takim <laughs> osobistym wrogiem Pana Boga. Raczej tak jak tego uważał się za agnostyka, natomiast doceniał rolę chrześcijaństwa w cywilizacji łacińskiej, a co za tym idzie w, że tak powiem, tożsamości europejskiej. Ale wracam do różnicy między lewakiem i prawakiem. No, omawiałem to rzeczywiście. Uważam, że jeśli chodzi o partie polityczne lewicowe i prawicowe, bo u nas panuje tutaj zamęt straszny, dzieli się prawicę i lewicę według stosunku do historii, stosunku do Pana Boga, a jeszcze dodatkowym kryterium to jest stosunek do Jarosława Kaczyńskiego. Dla mnie już niepojęte zupełnie kryterium. No ale takie jest, więc to tylko ilustruje ten zamęt intelektualny, jaki panuje wokół tej sprawy. Ja uważam, że takim podstawowym kryterium, jeśli chodzi o ocenę przynależności ugrupowania politycznego do lewicy albo prawicy, to jest kryterium, jaki sposób podziału dochodu narodowego taka formacja uważa za najlepszy. Jeżeli uważa za najlepszy podział dochodu narodowego przymusowy za pośrednictwem państwa, to żeby nie wiem jak pobożna była taka partia i tak dalej, nawet gdyby Jarosław Kaczyński stał na jej czele, to byłaby to partia etatystyczna albo wręcz socjalistyczna, albo wręcz socjalistyczna. Natomiast jeżeli ugrupowanie polityczne uważa, że optymalnym, najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny poprzez rynek, no to jest to partia wolnościowa, a jeżeli ma jeszcze konserwatywne poglądy w sprawach społecznych i obyczajowych, no to jest to partia prawicowa. Takie kryteria, taka jest różnica między lewactwem i prawactwem. Pan Krystian Nowak. Szanowny panie Stanisławie, czy znana jest panu postać Enrico Berlinguera? Wiem o nim od rozkochanego w jego ideach przyjaciela Włocha. Nie można zbyt wiele informacji znaleźć na jego temat w internecie. Orientuję się, że był wyznawcą eurokomunizmu i czegoś na wzór komunizmu narodowego, niezależnego od ZSRR. Starsi Włosi bardzo go cenią, chociaż z tego co wiem, nie miał okazji wytestować swoich pomysłów w praktyce. Czy wierzy pan, że jakikolwiek model komunizmu miałby pozytywny wpływ na państwo, czy jest to, jak mi się wydaje, ułuda? Pytam, bo brak mi argumentów do dyskusji z tym jegomościem. No tak, pamiętam postać Enrico Berlinguera. On był w latach 70. Takim tu idolem pewnych środowisk w Polsce, między innymi Michniku Remka, to znaczy tej lewicy laickiej. Enrico Berlinguer był przedstawicielem eurokomunizmu. Co to był eurokomunizm? W latach 70. już się po 68 roku, jeszcze w latach 60., ale po 68 roku już się zaznaczył proces odchodzenia od bolszewickiej strategii rewolucji komunistycznej. Dlatego, że ona przyniosła rezultaty przerażające, które no, masę ludzi odstręczały od komunizmu, po prostu komunizm przerażał. No i w związku z tym po tej rewolcie młodzieżowej 68 roku, to był taki program pilotażowy tego nowej strategii rewolucyjnej. No i tu eurokomunizm, czyli socjalizm z ludzką twarzą. Stefan Kisielewski pytał, no dobra, twarz ludzka, a resztę kły, pazury, zad i tak dalej, to jaki jest? Nadal taki potworny, prawda? No i tu Enrico Berlinguer nie miał okazji przetestowania swoich tutaj pomysłów, bo umarł, ale ta strategia rewolucyjna jest kontynuowana na naszych oczach i to, co się w tej chwili dzieje, to jest właśnie to. Także Enrico Berlinguer nie umarł wszystek. Teraz właśnie jego ten model komunizmu, który on tam symbolizował, między innymi on, bo tam byli tam inni tacy działacze, Giorgio Amendola i tak dalej, to jeśli chodzi o włoskich tych eurokomunistów, no to to jest właśnie to, co oni tutaj propagowali. Moim zdaniem, tutaj zgadzam się z panem, że jakikolwiek model, żaden model komunizmu nie może mieć pozytywnego wpływu na państwo. To ja też podzielam ten pogląd. Piotr Duk, wspierający kanał. Dziękuję za wspieranie kanału. Szanowny panie Stanisławie, ostatnio przeczytałem w Newsweek artykuł o Polakach na wakacjach. Wielce czcigodna redaktoressa utyskiwała, że Polki, jak to Polki, źle się ubierają podczas zwiedzania meczetów. Przecież gdyby ktokolwiek zwrócił uwagę kobiecie w Polsce, że źle się ubrała do kościoła katolickiego, to od razu Gazeta Wyborcza i inni by się oburzyli, że to dyskryminacja i inne bzdety. Jak pan myśli, czemu tak jest? No, temu, że Gazeta Wyborcza zwalcza, teraz ma Judenrat Gazety Wyborczej, ma taki rozkaz, takie zadanie, żeby zwalczać Kościół katolicki. Tutaj to chodzi o to, żeby mniej wartościowy naród tubylczy odciąć nawet od takiej namiastki szlachty, jaką jest duchowieństwo, żeby tym łatwiej go przekształcić w nabóz historii. To po to to jest. Drugie pytanie. Ostatnio przeczytałem, że Europejski Komitet Ekonomiczno-Społeczny rekomenduje wprowadzenie tak zwanego Niebieskiego Ładu, który miałby polepszać stan zasobów wodnych i tak jak Zielony Ład wiązałby się z ogromnymi kosztami. Komitet w teorii ma zrzeszać pracodawców, związki zawodowe i konsumentów w celu konsultacji rozwiązań, ale jaki normalny mały czy średni przedsiębiorca popiera coraz wyższe koszty? Czy to nie jest kolejny korporacyjny wał w wykonaniu wielkiej finansjery z Wall Street? No jest. No cóż, to są takie elementy, moim zdaniem one mają pozory wariactwa, ale w tym szaleństwie jest metoda. Jest to metoda zmuszenia milionów ludzi, żeby się wyrzekły własności wszelkiej. Tak? Jak to mówił poeta w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Maciak. Wszystko mu także się odbierze, by mógł własnością gardzić szczerze. No i tu Klaus Schwab jest właśnie takim ideologiem tej komunistycznej rewolucji, mimo że to pod pretekstem, że tak powiem, tutaj tego postępu się wszystko dokonuje, jak to wiadomo, jak to za komuny. No i proszę Państwa, i to wszystko, a opiera się to wszystko na fałszywej tezie, że zmiany klimatu mają charakter antropogeniczny. Klimat się zmienia, ale właśnie te zmiany nie mają charakteru antropogenicznego, ale celowo się tę fałszywą tezę ludziom wciska, żeby ich tresować. Joki 69. Dalece uważajemy pan Stanisław. Mam taki wapros. Kiedy już zamilkną działa na Ukrainie, to jakie kontrybucje Warszawa będzie musiała wypłacać Kijowowi? No tego nie wiemy, ale to zostanie nam objawione w swoim czasie. To nam zostanie objawione, jakie kontrybucje. Jesteśmy sługą narodu ukraińskiego, to już wiemy. No ale jeszcze nie wiemy, jaki jest w danym momencie zakres naszej służalczości. No ale to nam zostanie objawione. Michał Mroczek. Pytanie do Michalkiewicza. Co pan sądzi o Sebastianie Pitoniu? Czy to jest góralski zdrajca? Dlaczego zdrajca? No ja znam pana Sebastiana Pitonia. To jest inżynier i zajmuje się również, tak jak i ja, komentowaniem rozmaitych wydarzeń społecznych i politycznych. Więc nie wiem, dlaczego pan tutaj go uważa za zdrajcę i nie potrafię odpowiedzieć na tak postawione pytanie. Proszę się nie gniewać. Luke Fluke. Siemanko, panie Staszku. Jaka jest pana opinia na temat ewolucji? Czy przekonuje pana teizm ewolucyjny, w myśl którego Bóg zaprogramował przyrodę, a ta sama z siebie wytwarzała coraz bardziej skomplikowane formy życia? Czy jest pan za kreacjonizmem? Kłaniam się. No, <laughs> ja szczerze mówiąc, takie teorie jak kreacjonizm uważam, że no, trochę Świadczą o braku wiary we wszechmoc Pana Boga, a zwłaszcza w Jego inteligencję. Ja uważam się, że to nic innego nie mógł zrobić, tylko od razu wszystkie formy życia. A tymczasem no, wydaje się, że ja nie widzę żadnej sprzeczności nieusuwalnej między stworzeniem świata a na przykład ewoluowaniem świata. No, to nauka raczej nas przekonuje do tego, że wszechświat ewoluuje. Pan Adam Węgrzynowski. Dzień dobry, panie Stanisławie. Mam do pana pytanie. Jak wychować dziecko, żeby nie było ateistą i żeby nie należał do pelikaniatu, czyli lewicowy? To nie pierwsze słyszę takie, że to pelikaniat to jest synonim lewicy, ale ciekawe słowo rzeczywiście, pelikaniat, muszę zapamiętać. Jak wychować dziecko? No, rozmawiać z dzieckiem trzeba. Dzieci są od przynajmniej trzeciego roku życia, a najpóźniej od czwartego roku życia są bardzo ciekawe i chłonne są intelektualnie. Zamęczają swoje otoczenie pytaniami. I jeśli się chce dobrze wychować dziecko, żeby samodzielnie myślało, to trzeba z nim rozmawiać. Trzeba na te pytania odpowiadać i nie zbywać, nie w taki sposób, nie udzielać odpowiedzi wymijających, tylko udzielać odpowiedzi merytorycznych. Każdą rzecz można wyjaśnić nawet małemu dziecku pod jednym warunkiem, że ten, który rzecz tłumaczy, sam ją rozumie. Dlatego trzeba się samemu podciągać, że tak powiem, intelektualnie, bo to dzieci każdą taką próbę, że tak powiem, fałszu wyczuwają szóstym zmysłem i lepiej tego nie robić. A jak dziecko, że tak powiem, wytrenuje się w samodzielnym myśleniu, to nie będzie ateistą i nie będzie, że tak powiem, <laughs> nie będzie należało do pelikaniatu. Marcin, jazda niekontrolowana. Dzień dobry, panie Stanisławie. Jak z perspektywy czasu ocenia pan wyjście Anglii z Unii Europejskiej? Dziękuję i pozdrawiam. No, wyjście z Anglii z Unii Europejskiej jest jeszcze jednym dowodem na to, że poza Unią jest życie. Jak widzimy, świat się nie zawalił.
Jeżeli są zamieszki w Anglii, to nie dlatego, że Anglia wyszła z Unii Europejskiej, tylko że rząd robił głupstwa z tymi migrantami i tam wreszcie doszło do punktu, sytuacja doszła do punktu krytycznego, a być może, że rząd lejberzystowski celowo eskaluje te wszystkie wydarzenia, żeby znaleźć pretekst do wprowadzenia zamordystycznego ustawodawstwa i w ten sposób wszystkich wziąć za twarz. Wcale bym tego nie wykluczał, bo to w socjalizmie to tak jest. USRVG. Kiedy ostatnio miał pan w rękach organ Michnika? Organu Michnika to miewałem, bo ja, że tak powiem, muszę trzymać rękę na pulsie, <laughs> muszę, że tak powiem, się orientować, co robi konkurencja. No i poza tym to już mówiłem wielokrotnie, że ja mam taką metodę. Jak nie mam wyrobionej opinii w jakiejś sprawie, to patrzę, co Gazeta Wyborcza, co Judenrat na ten temat uważa. Jeżeli Judenrat coś chwali, to ja już wiem, że to jest podejrzana sprawa. A jak Judenrat coś krytykuje, no to mam taki odruch sympatii do tego czegoś i bardzo rzadko się zawiodłem. No, czasami się zdarzają błędy, ale to bardzo rzadko. Także polecam to. No, czytuje pan wersję elektroniczną, tam trzeba kupować tą wersję elektroniczną. Jeszcze tego brakowało, żebym ją kupował, to za nie. Ale przeglądam, tak. I tą informacją kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Serdecznie polecam, Paweł Zdziarski.